Radio Kielce. Słuchasz i wiesz.
Rozmowa dnia.
Dzień dobry, przed mikrofonem Iwona Murawska, a Państwa i naszym gościem jest dziś doktor nauk medycznych Wojciech Przybylski, wojewódzki konsultant w dziedzinie zdrowia publicznego, a także lekarz do spraw zakażeń w Szpitalu Specjalistycznym w Końskich. Witam, panie doktorze.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
W województwie świętokrzyskim dwóch mężczyzn jest już pod nadzorem służb sanitarnych, ponieważ mogli mieć kontakt z koronawirusem. Jeden wrócił z Chin, drugi z Dubaju. Na razie nie mają objawów zakażenia tym groźnym wirusem, wirusem, no ale są odizolowani ze względów bezpieczeństwa. Z kolei w Chinach z powodu koronawirusa zmarło już sto siedemdziesiąt osób. Wczoraj to były sto trzydzieści dwie osoby, więc ten wirus postępuje bardzo szybko. Potwierdzonych zostało również około sześciu tysięcy przypadków nowych zachorowań. Te zachorowania potwierdziły się też w Europie, między innymi we Francji i w Niemczech. Na razie w Polsce nie stwierdzono oficjalnie obecności wirusa z Chin, ale jest on coraz bliżej naszego kraju. Zresztą sam minister Łukasz Szumowski, minister zdrowia, przyznał, że wirus wcześniej czy później dotrze do Polski. Panie doktorze, no właśnie, kiedy to się może stać?
No to może stać się w każdej chwili, każdego dnia, dlatego że efektem przemieszczania się ludzi może być kontakt właśnie z osobami zakażonymi i nawet w okresie inkubacji, czyli braku objawów, mogą oni nabyć już tego wirusa i przenosić się z różnych krajów Europy Zachodniej, ale również z krajów Dalekiego i Bliskiego Wschodu, gdzie ta migracja ludzi jest ogromna. No to jest niestety ujemny objaw globalizacji, czyli swobodne przemieszczanie osób może również powodować swobodne przemieszczanie chorób i to zjawisko w tej chwili obserwujemy.
Odpowiednie procedury zostały podjęte na lotniskach, no ale przecież wiele osób przekracza granicę drogą lądową, no a tam nie ma aż takich restrykcji, więc chyba faktycznie trudno będzie zatrzymać tego koronawirusa.
No niestety drogą lądową osoby mogą przemieszczać się w różnych miejscach na terenie kraju. Myślę, że jeżeli rzeczywiście pojawią się nowe zachorowania na terenie Polski, zostanie wprowadzone to, co kiedyś było wprowadzane przy zakażeniu grypowym czy SARS-ie, a więc maty dezynfekcyjne na każdym przejściu granicznym po to, żeby pojazdy, które wjeżdżają, w jakiś sposób no, przeszły tą pierwszą selekcję, pierwszą, pierwszą dezynfekcję.
To pojazdy, a ludzie?
No z ludźmi jest duży problem, bo ja sobie nie wyobrażam, żeby przy tak dużym ruchu zablokować wszystkie granice we wszystkich krajach Unii Europejskiej z całym światem i badać pacjentów, czy mają gorączkę, czy mają objawy. Można to zrobić tylko na lotniskach.
W naszym regionie odizolowani, tak jak mówiłam, zostali dwaj mężczyźni. Przez dwa tygodnie mają nie wychodzić z domu. No ale jego współdomownicy już mogą. Czy to jest bezpieczne dla tych współdomowników i bezpieczne dla ich sąsiadów, a w konsekwencji dla całego osiedla, całego miasta?
Jest to bezpieczne pod jednym warunkiem, że osoby, które odwiedzają osoby podejrzane o chorobę, przestrzegają zasad higieny, czyli posiadają odpowiednie zabezpieczenie w postaci maseczek, które należy nakładać w, w przypadku kontaktu z osobami podejrzanymi o chorobę lub bądź chorymi.
I przestrzegają najważniejsze rzeczy, higieny rąk, czyli dezynfekcja bądź mycie rąk. Już samo mycie w mydle powoduje unicestwienie wirusa, natomiast polecam, tak jak to widziałem w wielu krajach Europy Zachodniej czy Azji, podręczne pojemniki z płynem dezynfekcyjnym, którym można dezynfekować ręce w każdej chwili, w każdym miejscu.
Mówił pan o tych maseczkach, ale czy wszystkie maseczki sprawdzą się? W sensie są takie, które zakładają na przykład lekarze podczas operacji. One nie mają żadnych filtrów.
Znaczy te maseczki, one blokują dostęp wydzieliny, ale one muszą być używane maksymalnie dwie godziny, dlatego nawet w czasie zabiegów operacyjnych, jeżeli zabieg się przedłuża, te maseczki są wymieniane. Nie jest tak, że zabieg operacyjny trwa przy jednym systemie maseczek. Natomiast jeżeli mamy już osobę chorą bądź bardzo podejrzaną, personel medyczny stosuje specjalne maseczki z filtrem HEPA-med, które są trwałe przez do czterdziestu ośmiu godzin i zapobiegają przenikaniu wirusa do układu oddechowego.
Jeżeli do szpitala trafi pacjent z podejrzeniem koronawirusa, jako te placówki, jakie wówczas muszą podjąć procedury? Czy są takowe procedury?
Są takowe procedury, bo to ćwiczyliśmy już w, w sytuacji SARS-u dwadzieścia lat temu w przypadku eboli, a więc jeżeli osoba podaje kontakt z osobą chorą na jakąś infekcję wirusową, która została nabyta w, po powrocie z, z Azji bądź z innego kraju, gdzie już stwierdzono zachorowania, tego pacjenta należy przyjmie, ulokować w izolatce i tam dopiero zajmować się nim, tak żeby go odseparować od pacjentów, którzy są w poczekalni bądź w szpitalnym oddziale ratunkowym. I potem po zbadaniu przez lekarza podjąć decyzję, czy pacjent rzeczywiście ma objawy infekcji związane z tym zakażeniem i czy one są na tyle poważne, aby odesłać je do oddziału zakaźnego bądź odesłać do leczenia ambulatoryjnego, bo tak jak grypa również może przebiegać w sposób łagodny, bo osoby dorosłe mogą mieć tą odporność, która zwalczy wirusa.
W województwie świętokrzyskim są tylko albo aż trzy oddziały zakaźne. Gdyby ta, gdyby ten wirus dotarł do naszego województwa, możemy czuć się bezpieczni?
Myślę, że tak, dlatego że Wojewódzki Szpital Zespolony posiada przygotowane do tego izolatki, a w sytuacji masowych zachorowań całe oddziały zakaźne stają się oddziałami separacyjnymi, a jeżeli to brakuje, to wtedy są uruchamiane procedury związane z zarządzaniem kryzysowym i nawet niektóre całe szpitale mogą być przeznaczone do przyjmowania tego typu pacjentów.
Jeżeli ktoś słyszy w ostatnich dniach słowo koronawirus, może się czuć zaniepokojony. Panie doktorze, co takiego jest w tym wirusie, że on jest tak niebezpieczny?
Duża zmienność, czyli on, jego antygenowość jest duża i jest niebezpieczna dla człowieka, dlatego że ten wirus bytował tylko w świecie zwierzęcym, a więc on był patologiczny i, i niedobry dla świata ożywionego. Natomiast po zmutowaniu, no niestety mutacje to są naturalnymi procesami takimi genetycznymi, które spowodują zwiększenie jej zjadliwości. On zaczął atakować układ oddechowy człowieka i przede wszystkim płuca. I to jest najgorsze powikłanie w postaci zapalenia płuc, które przebiega w sposób ciężki z niewydolnością oddechową, z zniszczeniem nabłonka oskrzeli i z zniszczeniem pęcherzyków płucnych, krwawieniami.
Czy są jakieś grupy osób, nie wiem, chodzi o dzieci, osoby schorowane, osoby starsze, które są bardziej narażone na zarażenie się tym wirusem?
Tak jak w każdej infekcji wirusowej są to dzieci, które do około siódmego roku życia, czyli dzieci przebywające w żłobkach, w przedszkolach i małe dzieci, które jeszcze nie mają układu immunologicznego dojrzałego. Osoby starsze po sześćdziesiątym piątym roku życia, gdzie ten układ immunologiczny naturalnie zmniejsza swoją, swoją funkcjonalność, ale również pacjenci z chorobami przewlekłymi. No niestety nasze społeczeństwo i społeczeństwo dwudziestego pierwszego wieku to są ludzie starsi z wieloma chorobami i jeszcze grupa, bardzo duża grupa pacjentów, pacjentów onkologicznych, którzy są w trakcie leczenia chemio czy radioterapii, która naturalnie powoduje od, z, ob, zmniejszenie odporności.
Czyli można powiedzieć, że ten koronawirus jest bardzo sprytny, bo atakuje te grupy osób, te osoby, które mają po prostu mniejszą odporność od populacji zdrowej.
No niestety taka jest sytuacja, że każdy wirus jest to, można powiedzieć, egoistyczna komórka, która ma za celu przeżyć i rozmnażać się, a więc ona atakuje tam, gdzie może to zrobić, a więc geny tej, tego wirusa są nastawione na rozmnażanie się i jeżeli trafią na organizm, który ułatwia to rozmnażenie, czyli jest osłabiony wskutek spadku odporu, odporności, czy też wskutek towarzyszących chorób, on się namnaża i to namnażenie w komórkach gospodarza powoduje właśnie te potężne spustoszenie, i yy, które może, może skończyć się zgonem.
Jeżeli ktoś ma podejrzenie, że mógł zostać zarażony koronawirusem, gdzie się powinien zgłosić? Czy w ogóle powinien wychodzić z domu?
Jeżeli są to objawy niewielkie w postaci kataru czy jakiegoś takiego rozbicia stanu podgorączkowego, może kontaktować się telefonicznie ze swoim lekarzem rodzinnym, albo tak jak stacja wojewódzka tutaj nam sygnalizowała i przekazała informację, z powiatową czy wojewódzką stacją sanitarno-epidemiologiczną, uzyskać poradę i zostać. Ale jeżeli już pojawiają się objawy niebezpieczne, takie jak bardzo wysoka gorączka, pojawiająca się duszność, bardzo silny kaszel, bądź objawy inne, jak związane z infekcją ogólnoustrojową, wtedy należy skontaktować się z lekarzem, informując go o tym, że jestem potencjalnym pacjentem, który miał kontakt z wirusem, koronawirusem i proszę ze mną tak postępować. My, lekarze i personel, wiemy, jak postępować dalej.
Specjaliści z Melbourne w Australii rozpoczęli już pracę nad szczepionką przeciwko chińskiemu wirusowi, ale może, mogą te prace potrwać kilka tygodni, a nawet kilka miesięcy. No a do tego czasu koronawirus może zabić nawet tysiące osób.
No niestety dynamika tej epidemii jest zdecydowanie większa niż to było dwadzieścia lat temu w przypadku SARS-u, a SARS wywołał ten sam wirus, tej samej grupy koronawirus. I to świadczy o y, ciężkości zwalczenia tej epidemii, czego doświadczają władze chińskie, dlatego że odizolowały całe miasto, wprowadzono tam bardzo drastyczne środki związane z taką e, od, odizolowaniem całego, całej populacji oraz umieszczeniem ich wszystkich zakażonych w szpitalach, czego efektem jest zbudowanie nowych szpitali w trybie takim szybkim, bo po prostu brakuje miejsc.
Ale też z drugiej strony nie możemy popadać w panikę, ponieważ jeżeli ktoś nie miał styczności z osobami, które mogły być zarażone, czy nie był w tych krajach azjatyckich, no a jeżeli ma, ma gorączkę, czy ma kaszel, to nie znaczy, że ma koronawirusa.
No, oczywiście panika tu nie jest wskazana. Myślę, że bardziej możemy się przejmować grypą, która już się pojawiła. Mamy pierwsze objawy, pierwszych przypadków wśród dzieci w naszym szpitalu, gdzie chorują z, bardzo ciężko, z wysoką temperaturą. I ta grypa niestety też jest w chwili obecnej ogromnym zagrożeniem w porównaniu do y, koronawirusa.
Tylko że na grypę mamy szczepionki.
Tak, na grypę mamy szczepionki i tutaj jeszcze można się zaszczepić, dlatego że efekt ochrony przed wirusem grypy jest po dwóch do trzech tygodni, a poza tym wirus, szczepionka może immunolować układ immunologiczny i może zwiększać odporność przeciwko innym wirusom, między innymi koronawirusy.
Także zachęcamy do szczepień.
Tak, zdecydowanie tak, zachęcamy.
Dziękuję za rozmowę. Przypomnę, że Państwa i naszym gościem był dziś doktor nauk medycznych Wojciech Przybylski, wojewódzki konsultant w dziedzinie zdrowia publicznego, a zarazem lekarz do spraw zakażeń w Szpitalu Specjalistycznym w Końskich. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję Państwu.
A za uwagę dziękuję również Iwona Murawska.
Radio Kielce. Słuchasz i